Ha, dobra, słuchajcie, po krótkiej przerwie. E, dobra, to się jakoś powinno działać. Słuchajcie, zrobiłem to w ten sposób. Um, przykręciłem tak zwaną nakrętkę kołnierzową i miałem taki, to się nazywa separatory wstrząsów. One są takie prążkowane, więc to automatycznie zostaje na, na miejscu, a przy okazji jak się położy, to e, no, no można powiedzieć, jak się położy, przepraszam, to zostaje to na miejscu. Więc e, tutaj temat krótki. Jezu, co ja z tą kamerą? Dobra. Um, także słuchajcie, za chwilę to będziemy uruchamiać. Zaraz to będzie na tym filmie, tak zwany finałowy. Znajdę jakąś M P trzy, um, tak for the safe. Jeszcze będzie tak zwany zimny start. Powinno chyba na tyle to ostygnąć, żeby to powinno wystartować. Także za chwilę wrócimy. Eee, już jestem z powrotem. Słuchajcie, zasilacz A i wtykamy gościa w prądy. Tutaj automatycznie to wygląda w ten sposób. Sorry, że jest jasno, ale spróbuję, spróbuję to złapać. Jest ta, ta lewa trochę z opóźnieniem, ale działa. Um, dobra, tak to wygląda. Um, słuchajcie, rozgrzały się obydwie, więc tutaj nie widzę żadnego problemu. Eee, dobra, słuchajcie, e, za chwilę będę miał M P trzy, ją podłączymy. Dajcie chwilę.